Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. To jest film dla wodnika i nieważne, kiedy on do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość, której potrzebujesz. Możesz też traktować to jako swoje czytanie tygodniowe. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni, a później za pomocą charmsów zobaczę, co idzie w Twoją stronę, jeśli chodzi o finanse, pracę, miłość, relacje, też relacje rodzinne i co szczęśliwego idzie do Ciebie przez te 7 dni. Będą też słowa mocy, wskazówki od wszechświata, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, a jak mało co rezonuje, to sprawdź swoje czytanie dla ascendentu albo znaku księżycowego. Dobrze, teraz dla wodnika, jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni? O, jest tutaj. Kamień księżycowy. Zwiększona intuicja. Bądź szczególnie świadomy swojej wewnętrznej wiedzy, ponieważ jest ona godna zaufania. To jest czas, w którym masz mocne połączenie z intuicją. Twój szósty zmysł jest na wysokich obrotach, więc możesz wyczuwać, że pewne rzeczy się wydarzą. To, co czujesz, że może się wydarzyć, prawdopodobnie się wydarzy. To jest taka wskazówka. Kamień księżycowy też mówi o tym, że warto przez te 7 dni pracować z energią księżyca. Jeśli jest nów bądź pełnia, warto zrobić medytację, rytuał, technikę manifestacji, cokolwiek tutaj Cię zawoła. Przy czym nowie to bardziej na manifestację, na nowe rzeczy, pełnię, na dopełnienie, na odpuszczenie, a właściwie od pełni do nowiu, po pełni to jest najlepszy czas na odpuszczanie, oczyszczanie, sprzątanie też wewnętrzne i zewnętrzne. Także tutaj jak chcesz, żeby w Twoim życiu coś rosło, no to praca z energią od nowiu do pełni, więc warto sprawdzić, co tam księżyc teraz robi. Możesz to też sprawdzać u mnie na kanale, na zakładce posty, o tym piszę, o astrologii też na moich social mediach.
Też jakoś tak czuję, że jeśli masz taką potrzebę, to warto medytować z kamieniem księżycowym. Jeśli taki kamień masz albo cię woła, żeby go mieć, to tutaj jest potwierdzenie, że już czas go mieć. <laughs> Dobrze, teraz Twój numer anielski. Co jeszcze chce Ci przekazać Wszechświat, jakie wskazówki, co chcą Ci przekazać aniołowie. Uch, szybciutko. 44. Stabilność. Także tutaj właśnie też wszelkie rytuały, medytacje na manifestację, na stabilizację są wskazane. Tutaj też podążanie za Twoją intuicją, za tym, co ona Ci mówi, może przynieść pomysł, który przyniesie dużo stabilności w Twoim życiu. Generalnie czuję, że teraz robi się stabilniej niż do tej pory w Twoim życiu, w jakiejś sferze albo tak generalnie. Zobaczę za chwilkę za pomocą charmsów, jak ta energia może się zamanifestować, co idzie w Twoją stronę przez te 7 dni, jeśli chodzi o pracę, sferę finansową, miłość, relacje, przyjaźnie, rodzinę i co szczęśliwego, co dobrego idzie w Twoją stronę, to za chwilkę. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. W opisie jest też mój adres mailowy. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. I teraz charmsy dla wodnika. Zaczynamy od sfery finansowej, sfery zawodowej. Ale coś czuję, że tutaj może zrobić się dużo stabilniej i bardzo dużo charmsów mi się złapało. Czekałam, aż może jeszcze jakieś tam spadną, ale nie. Czyli tu będzie się dużo działo. Tutaj coś rozkwita w Twojej sferze finansowej, zawodowej. No, ta róża też może mówić o tym, że przez sferę zawodową poznasz kogoś bliskiego, poznasz miłość, bo jest też charms, zakochaj się.
No też to może być taki office romance dla niektórych, który się toczy. No ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Są pieniądze, które idą w Twoją stronę. Niektórzy też mogą mieć na przykład firmę z partnerem, partnerką. I tutaj, zwłaszcza dla tych, życie rodzinne i dzieci, ta sytuacja związana z tym, która może się zmienić. Na przykład, no zobaczymy, czy się, no może się pojawić, skoro już tutaj nawet w pracy się pojawiają te dzieci, a może być tak, że niektórzy z jakiegoś powodu będą musieli zabrać dzieci do pracy, bo nie wiem, opiekunka za nie może. Też może być. Jest tutaj duże wsparcie od członków rodziny, rodziny krwi, ale też rodziny dusz, więc tutaj widzę też rodzinne biznesy. I no właśnie, jest tak, uwierz i podążaj za swoim sercem, a to właśnie w sercu jest intuicja, więc tutaj trzeba uwierzyć w coś, co do ciebie przyjdzie poprzez intuicję, uwierzyć w to, że się uda, bo z tego będą pieniądze i z tego też będzie można żyć jak z bajki, jak z marzeń, bo jest dwa razy charms, żyj swoim marzeniem. I to albo jest ścieżka kariery twoich marzeń, albo dzięki tej stabilności, którą zaczniesz osiągać, bo to jest początek dopiero, tak czuję, z jedną monetą, to będzie można spełniać swoje różne marzenia. No naprawdę jest dużo, dużo tutaj energii ja i ty. To też może być, jeżeli nie miłość, to bardzo dobry, lojalny wspólnik. I tutaj jest na to potwierdzenie. Coś się transformuje w twoim życiu zawodowym i finansowym, żeby coś pięknego, dużego, nowego mogło przyjść i to stabilnego, bo jest tutaj znak zodiaku koziorożec, to też może być ta osoba, która ci mocno pomaga. Z koziorożcem pojawiają się też dwa inne znaki ziemi, byk i panna, więc to mogą być takie osoby. I jeszcze jest litera K. Tutaj to jest osobista wskazówka. Poczuj, co to dla ciebie znaczy. Także dużo się dzieje w sferze zawodowej, finansowej. Te finanse rodzinne, domowe też są bardzo istotne. I też sprawy związane z dziećmi. Teraz miłość, relacje i tutaj i dla singli, i dla osób w relacjach. Też sporo. No właśnie, i tutaj z kolei mamy monetę. Także też sprawy finansowe, Partnera, partnerki też będą istotne. Tutaj widzę dużo połączonych par w biznes. Też jeśli jesteś singlem, singielką, to postanowisz zainwestować w coś, jakiś warsztat, rytuał, wyjazd, tak, cokolwiek to będzie, czy amulet, czy kamień, w coś, co czujesz przez intuicję, że pomoże ci bardziej otworzyć serce. O, i tutaj nawet są dwie monety. Też mogą być wydatki na jakieś sprawy domowe, rodzinne, większe. Jeśli masz zwierzę, to ono potrzebuje trochę więcej twojej uwagi. I co tutaj? Tak. No, jest koszulka z sercem, jest marzyciel. Jest dużo energii miłości. Także tutaj ktoś inwestuje w otwarcie serca w jakiś sposób, żeby móc stworzyć relację, czy to jest, to też, o, terapia też mi się pokazuje, ustabilizowanie wnętrza emocji. Może być też wyjazd, bo jest żółwik, ale ten żółwik też mówi o tym, że tutaj dla wielu w miłości trochę było spowolnienia. Może też dla tych w relacjach spowolnienia wyrażania uczuć, ale teraz to się jakoś scala, dopełnia dla wielu osób poprzez szczerą rozmowę. I tak, dla tych w relacjach, no to wiadomo, między sobą, a dla singli szczera rozmowa ze sobą, albo nawet napisanie listu do kogoś, kto kiedyś cię mocno skrzywdził i teraz dalej masz zamknięte serce przez tę sytuację. Nawet nie trzeba wysyłać tego listu, to może być taki list terapeutyczny, żeby po prostu z siebie wyrzucić to wszystko, co jeszcze tam zostało, bo nowe idzie. Idzie nowe. Czy to poprzez rozmowę w związku, czy to, co powiedziałam. Jest też dużo przyjemnych chwil, randki, świętowanie. Świętowanie, bo tutaj jest korona, więc też jeśli nie ty, to twój partner, partnerka mogą dostać awans. Jest tutaj znak zodiaku waga, więc może pojawić się dla ciebie w miłości waga. Przy tym nowym początku, no jeśli ktoś już długo pracuje nad stabilizacją serca, pola serca, no to może się ktoś nowy pojawić, rzeczywiście poznany na jakimś spotkaniu. Ale tu wszystko w miłości powolutku, powoli do przodu. Tak samo dla tych w relacjach. Jak było spowolnienie, trochę mniej zrozumienia, to powolutku trzeba się z powrotem znowu dogadać. Może winko pomoże się otworzyć, tak usłyszałam. Jeszcze są litery. Jest litera V, I litera W, jak ktoś ma Volkswagena, to mogą być naprawy. Tak, usłyszałam. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Też V jest swego rodzaju zwycięstwem, więc możesz coś osiągnąć razem ze swoim partnerem, partnerką, albo właśnie już poczuć się stabilnie, jeśli chodzi o sprawy sercowe, wiedzieć, że energia Twojego serca jest uzdrowiona i z otwartymi ramionami jesteś gotowy, gotowa na przyjęcie miłości w przyszłości. Dobrze, teraz jeszcze co dobrego, co szczęśliwego idzie do wodnika. Tak, idą dobre wiadomości na pewno, komunikacja, coś miłego. Idą pieniądze. Tak, ta miłość też jest możliwa, pełna, taka, w której jest równowaga dawania i brania, bo mamy charmsa to the moon and back, te dwa charmsy. Coś też pięknego rozkwita w Twoim życiu. Ten tydzień jest bardzo namiętny i płodny, więc jeżeli to jest dla Ciebie szczęście, to no, skorzystaj z tego. I też niektórzy będą mieli możliwość wyjazdu, podróży albo zaplanowania takiego wyjazdu. Też mogą być właśnie wydatki z tym związane w relacjach miłości, tak? Tutaj na przykład wydawanie pieniędzy na jakąś miłą podróż i w trakcie tej podróży rozmowy od serca. Też może być tak z tą podróżą, tak jak mówiłam, można kogoś spotkać w podróży. Jeśli szukasz miłości, to też tu się to pokazuje. No, pokazuje się naprawdę życie intymne dla wielu rozkwita <laughs> przez te 7 dni. Dobrze, i teraz jeszcze Twoje słowa mocy, afirmacje, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą, żeby ją bardziej poczuć. Tam są też wskazówki i wsparcie od wszechświata. Zobaczmy. Łach! Jedna i druga jeszcze karta. Zacznę od tej, która się odwróciła. Jestem połączona ze Stwórcą, jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. No i właśnie, tutaj powrót do tej intuicji, do tego, jak ważne jest połączenie z intuicją. Można je zwiększyć za pomocą medytacji, powiem coś więcej o tym za chwilę. I jeszcze kolejne słowa mocy. Stwórca kocha mnie bezwarunkowo na każdym etapie mojego życia.
Tutaj wiele osób może być na takim etapie pomiędzy, gdzie buduje stabilność, ona się powoli buduje, zwłaszcza w relacjach w miłości. I no, nie lubisz tego momentu pomiędzy, wolisz konkret do przodu, ale tutaj warto pamiętać, że każdy etap jest ważny, bez jednego etapu nie będzie drugiego i to, co budowane powoli, krok po kroku, jest po prostu bardziej stabilne, zostanie z Tobą na dłużej. Kochani, zapraszam na moją medytację prowadzoną, w trakcie której zharmonizujesz swoją czakrę trzeciego oka i wzmocnisz swoje połączenie z intuicją. Ten film za chwilkę będzie na ekranie. Drugi film będzie też, z którego dowiesz się, jakie są tajne techniki, które mogą odblokować Twoje super moce, które ma każdy z nas, tylko o tym nie wiemy. Ten film też jest na ekranie, żeby przejść do medytacji lub filmu, kliknij w ikonkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.